Cześć moi drodzy, hej, witajcie po bardzo, bardzo długiej przerwie. Bardzo się cieszę, że w końcu do Was wróciłam. I co? Zapraszam na czytania na wrzesień 2020 rok. Dzisiaj zapraszam moje drogie znaki wodne. Drogie znaki wodne, kochani, piszcie, co u Was słychać. Ja się trochę za Wami stęskniłam. Pamiętajcie, że tutaj w zakładce społeczność macie wszystkie informacje, dlaczego mnie z nami nie ma, ale też jestem z Wami codziennie na Instagramie delis777. Proszę mnie tam followować, jestem z Wami tam zdecydowanie częściej i można do mnie tam śmiało pisać, pytać się, o co tam chcecie i ja tam z Wami jestem i częściej Wam tam odpowiadam. Także tak, moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy nowy rok numerologiczny we wrześniu. Dużo zmian do nas idzie, to zdecydowanie. No i co? Sprawdzamy. Co tam słychać u naszych znaków wodnych, u raków, ryb i skorpionów. I zaczniemy sobie od raków, od naszych raczków. Raki. Także zapraszam raki do słuchania, do słuchania. I zobaczymy, co się będzie działo. Rak. Rak. Bardzo proszę o prowadzenie, bardzo proszę o prowadzenie na wrzesień 2020 rok. Wrzesień 2020 rok. Rak. Rak. Z intencją dla osób słuchających mnie, z intencją dla osób słuchających mnie. Rak. Raki nasze kochane. Wrzesień. Wrzesień. Co tam u raków? Co tam dla raka? Na wrzesień 2020 rok. Uuu, co tutaj się dzieje, raki? Widzicie? Czekajcie. No, kamera się nie fokusuje jak zawsze, no ale... Okej, raki. Judgment. Sąd ostateczny, raki. Macie jakieś piękne podsumowanie we wrześniu. Aha. Tutaj jakieś jest zablokowane, jakieś wydarzenie, świętowanie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. No i odkrycie prawdy. No i odkrycie prawdy we wrześniu dla raków. Okej, raki. Zdecydowanie skupiam się na tej karcie. Jakoś najbardziej mnie przyciąga na ten wrzesień. Macie judgment, podsumowanie, sąd ostateczny. We wrześniu mam takie poczucie, raki, domykacie wszystko to, co dawno powinno być domknięte. Tutaj zdecydowanie chodzi o relacje z ludźmi, o związki, o uczucia. Mam takie poczucie, że ci, co mieli się dawno rozstać, rozstają się w tym wrześniu. Jest to trochę smutne, ale jest poczucie ulgi. Oraz ci, co mieli jakoś być ze sobą, ale nie mogli przez jakieś sytuacje światowe, okolicznościowe, schodzą się w tym wrześniu. Takie podsumowanie, tak? Dokładnie tak. Mam takie poczucie, że nie tak jak byki, że to byki na przykład we wrześniu dokonują tego podsumowania, tylko raki tutaj Jakby okoliczności, sytuacje, ludzie troszeczkę pomagają Wam podsumować. To nie wszystko będzie, raki, w tym wrześniu zależało od Was. I teraz tak, to co ja widzę, raki, we wrześniu, bardzo ważne są właśnie na wrzesień relacje z ludźmi. Widzę tutaj jakieś nieporozumienia, bardzo dużo nieporozumień z ludźmi, zwłaszcza jeśli chodzi o arenę zawodową. O arenę zawodową, jakąś naukową, szkołę, pracę. Tutaj uważajcie, żebyście, drogie raki, w którymś momencie nie wybuchły, będzie to źle odebrane, mam takie poczucie, a ktoś Was prowokuje wręcz do stracenia równowagi. Dosłownie tak, mamy tutaj kartę złodzieja, czyli takiej osoby, która właśnie podstępem będzie chciała, raki, troszeczkę tak jakby wyprowadzić Was z równowagi, coś takiego widzę, właśnie zwłaszcza na polu zawodowym, na polu jakimś naukowym. Także raki, uważajcie na tą osobę. Mam takie poczucie, że konflikty właśnie w pracy są nieuniknione w tym wrześniu. Coś tutaj ktoś Was będzie próbował w coś włączyć, a Wy, raczki, no niestety możliwe, że te Wasze emocje będą już na granicy wytrzymałości. Teraz tak, to co ja widzę, raki się bronią. Raki się bronią przed dopuszczeniem do siebie, do rodziny, do związku, do relacji. Bronicie się przed wpuszczeniem jakiejś osoby. To jest mężczyzna, to jest mężczyzna, to jest mężczyzna dosyć konkretny, a dosyć stabilny, wiedzący, czego chce, ale raki się boją go wpuścić. Nie wiem czemu, może boicie się poranienia, może zbyt konkretny jest ten mężczyzna, natomiast uważam, że tak jak karty podpowiadają, bardzo korzystne będzie dopuszczenie tego mężczyzny do Was, do życia. Po prostu, drogie raki, coś takiego jest. Teraz tak, tak jak zdrowotnie mi nie wychodzi, tak u raków mi wyszło zdrowotnie. Kochane raki, dbajcie o siebie, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś zapalenia, tego typu rzeczy, bo mamy tutaj przewrócone to umiarkowanie, mi się tutaj wiąże z tymi kartami, że poprzez te stresy, które będą w pracy, gdzieś na arenie właśnie zawodowej, ten wasz organizm nie będzie przez was zadbany tak, jak powinien być. W związku z tym dbamy o zdrowie we wrześniu, drogie raki, zdecydowanie tak. I teraz jeszcze tak, mamy pazia pentakli pod koniec września, tu mamy pod sam koniec września, jakoś wszystkie sprawy, które miały się rozwiązać, się rozwiązują. Raki mogą też być takie docenione, nie wiem, czy jakiś awans, podwyżka, ale pod sam koniec września. I macie, drogie raki, przepiękną, przecudną kartę, cieszenie się po prostu z dóbr życia. I tak to wygląda, także tak. No ale zdecydowanie ten sąd ostateczny, podsumowanie nadchodzi, drogie raki, więc część relacji zostanie odsunięta, a część relacji się przyciągnie. Także tak, drogie raki, wszystkiego dobrego, do zobaczenia i widzimy się na kolejnych czytaniach.
No to co? Mamy teraz skorpiony. Skorpiony. Zaczynamy dla skorpionów. Zapraszam skorpiony. Kochani, pamiętajcie, że nie z każdym to będzie rezonować. Są to czytania ogólne. Przypominam, że mam Instagram, na którym jestem z Wami w zasadzie codziennie, delis777. Proszę mnie tam followować, pisać śmiało. Trochę prywatnych rzeczy też tam wstawiam, ale myślę, że to właśnie fajne. Dobra, skorpiony, coś karty szaleją, więc oczyścimy nasze skorpiony. Może skorpiony potrzebują oczyszczenia? Nie wiem, nie wiem, możliwe. Skoro tak nam szaleją tutaj. No i dobra, wrzesień. Zobaczmy, co się wydarzy dla skorpionów. No, skorpiony we wrześniu, wrzesień 2020 rok. Wrzesień 2020 rok, skorpion, skorpiony. Wrzesień 2020 rok, skorpiony. Wrzesień 2020 rok, skorpiony, wrzesień. Wrzesień, bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Z intencją dla osób słuchających mnie. Wrzesień, skorpion. Wrzesień, skorpion. I już sprawdzamy, drogie skorpiony, co tam u Was. Piątka. Oj, i zakończenie. Śmierć. Ale to nie jest zakończenie, bo mamy odwrót karty, więc tak jakby coś nie może się zakończyć. I znowu piątka. Ulala, skorpiony. Co wy tu macie? I znowu piąteczka. Cesarz zawieszony, dwójka kielichów. Ulala, kochankowie. No, bardzo ważne, dobra, to już nie, to już za dużo mi podpowiada. Skorpiony, no bardzo, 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 bardzo ważny miesiąc, ten wrzesień dla Was, zdecydowanie. Mam wrażenie, że taki kluczowy. Kluczowy odnośnie tego, jaką drogę sobie w życiu obierzecie, drogie skorpiony. Dosłownie tak to widać i teraz tak. Mamy kartę śmierci, zakończenia, natomiast ona jest w odwrocie przy tej piątce. Mam takie poczucie, że tak jakby coś nie mogło się jeszcze zakończyć. Tak jakbyście wy, skorpiony, czegoś jeszcze nie dokończyłyście, nie dokończyliście. Jakiejś poprzedniej relacji, bo mamy tutaj piąteczkę z ludźmi. Coś jest niezakończone i we wrześniu do Was to wróci. I we wrześniu do Was to wróci, drogie skorpiony, i trzeba będzie sobie coś zakończyć, wyjaśnić. Teraz tak, drogie skorpiony, to co ja widzę, Wy jesteście we wrześniu w energetyce zawieszenia. Po prostu czekacie. Czekacie na to, aż okoliczności losu, tego co Wam los ma do zaoferowania, przyniesie Wam coś korzystnego. I taka postawa wydaje mi się tutaj dobra, bo mam takie poczucie, że niewiele od Was zależy w tym wrześniu, a raczej od osób, które są wokół Was. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, mamy ruszenie, jakąś fajną współpracę, ale pod koniec września. Do początku września Niestety mamy piątkę denarów. Jak wiecie, piątka denarów jest takim poczuciem braku, straty, nic się nie dzieje. Ale pod koniec września już wchodzi nowa energia trójki denarów, czwóreczki i skorpiony ruszają z fajnymi ludźmi współpracę, jakieś zawodowe, nowe wyzwania. Natomiast teraz tak, to zawieszenie Wasze wynika również ze spraw uczuciowych. Mam takie poczucie, skorpiony, że niewiele od Was zależy w tych uczuciach. Trochę jakbyście się poddali, poddały i tak jakbyście czekali na decyzję od drugiej strony, od tego cesarza tutaj i od tej cesarzowej. Tak jakby ktoś miał za Was podejmować pewne decyzje. Mamy tutaj uczucie miłości. Mamy dwójkę kielichów we wrześniu, ale widzę, skorpiony, że jesteście bardzo wycofane, wycofani w tym wrześniu. Tak jakbyście czuli tą miłość, mieli jakieś uczucia do innej osoby, ale czekacie na podjęcie jakiejś decyzji. I w zasadzie nie pomagacie wcale tym osobom, po prostu jesteście w zawieszeniu. I myślę, że to dobra postawa, żeby obserwować, co się dzieje naokoło Was. A we wrześniu dużo będzie się działo, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś powroty osób z przeszłości. Dużo osób będzie wracać do skorpionów, dużo skorpiony będą słyszały o tych osobach z przeszłości. No i to też może prowadzić do takiego stanu zawieszenia. Generalnie ruszacie skorpiony dopiero pod koniec września. Jakkolwiek to nie zabrzmi, pod koniec września nowa energia, wchodzimy, pracujemy, ta śmierć nam się odwraca, wtedy kończymy i dopiero tak. Do cały wrzesień mam takie poczucie, że to trochę będzie takie wiszenie sobie i obserwowanie rzeczywistości, co się dzieje. I może dobrze, skorpion, i może właśnie tego potrzebujecie, potrzebowałyście. No dobra, to wszystkiego cudnego i zapraszam do obserwowania na Instagramie dlis777. Tam jest mnie zdecydowanie częściej i więcej. Częściej i więcej. Nie brzmi to po polsku, no ale... Dobra, kochani, i co? Mamy nasze rybki. Rybki. Rybki, ryby. Proszę o prowadzenie dla ryb. Proszę o prowadzenie dla ryb. Rybki na wrzesień 2020 rok. Rybki, ryby na wrzesień 2020 rok. Ryby. Wrzesień 2020 rok. Ryby. Wrzesień 2020 rok. Ryby. Zobaczmy, pamiętajcie, kochani, że są to czytania ogólne. Nie z każdym będą rezonować. Jak z Wami nie rezonują, zajrzyjcie do mnie za miesiąc. Przypominam o obserwowaniu na Instagramie. Tam jestem zdecydowanie częściej. Dobra, ryby, 2020 rok, ryby, ryby. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Ryby, ryby. Dobra. Ryby.
Proszę bardzo, w jakiej ogniowej energetyce nasze rybki. No i w królowej denarów. No ryby, nie jesteście w swojej energetyce, zdecydowanie bardzo dużo żywiołu powietrza. Bardzo wiele będzie się działo wokół Was, drogie rybki, w tym wrześniu. Zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś uczucia tutaj adoratorów, adoratorki, osoby, które są Wami zainteresowane, ryby, ale też w sprawach zawodowych mamy uzdrowienie. Mamy uzdrowienie, czyli, bo mamy arcykapłana. Mam takie poczucie, ryby, że Wy zaczynacie od nowa. Wiele ryb podejmie nową pracę, bo to mi mówi tutaj ta szósteczka i ten paź mieczy i w ogóle bardzo dużo powietrza, bardzo dużo ruchu. Czyli ryby we wrześniu możliwe zaczynają nowe prace, idą do nowej szkoły, na nowe kursy, coś takiego. Jest to bardzo korzystne, bo mamy szósteczkę, co się później nam nałoży na tą transformację. Możliwe, że ryby przejdą transformację w, nie wiem, później październik, listopad, dzięki temu, że właśnie zaczynają nową pracę, nowe kursy, nowe szkolenia, dosłownie tak w aspekcie bardzo zawodowym ten wrzesień mi się tutaj pokazuje przy rybach i to jest bardzo dobra droga. Teraz tak, sprawy uczuciowe. Tak jak powiedziałam, dużo wokół Was ludzi, drogie rybki. Dla stałych relacji ten wrzesień będzie taką pewną próbą, ponieważ, tak jak mówię, wokół rybek będzie sporo adoratorów, adoratorek. No i tam, gdzie dłuższy czas już coś nie gra w relacji, mam takie poczucie, że ryby będą przechodziły próbę czasu dla relacji, dla związku. Dosłownie tak. Dosłownie tak. Zwłaszcza, że sporo osób. I teraz tak, ryby, które są samotne, troszkę będą tutaj wybierać. Mam takie poczucie, że sporo osób się pojawi, sporo opcji do wyboru. Ryby takie nie wiadomo kogo wybrać, ale będą się spotykać. Teraz tak, ryby, najważniejszy aspekt, który chciałabym poruszyć, mamy arcykapłana tutaj przy królowej. Jesteście, drogie ryby, we wrześniu, nie wiem, to może być dla paru osób, ale tak, taki mam przekaz. Bardzo wielkim wsparciem mentalnym, psychicznym dla jakiejś kobiety, kobiety z rodziny, przyjaciółki. Ktoś będzie potrzebował, jakaś kobieta, bardzo waszego wsparcia i ja widzę, drogie ryby, że wy wręcz jesteście uzdrowicielem dla tej kobiety. Uzdrowicielem, uzdrowicielką, tak jakbyście, drogie ryby, miały swoim wsparciem zapobiec jakiejś, nie chcę powiedzieć tragedii, ale jakiemuś trudnemu wypadkowi, trudnej sytuacji, właśnie a propos tego. Więc jeśli znacie kogoś, kto potrzebuje waszego wsparcia, zwłaszcza kobieta, i możecie dać to wsparcie, śmiało dawajcie, bo widzę Was jako uzdrowicieli, uzdrowicielki w tym miesiącu, wrześniu, drogie ryby, więc bardzo ktoś Was potrzebuje. No i tak, no i mamy transformację. Nie wiem, czemu transformacja wyszła mi teraz, skoro ja ją czuję i widzę bardziej październik, listopad, ale możliwe, że Wy macie się przygotować, drogie ryby, dlatego mi się to pokazuje, do transformacji, do całkowitego obrotu Waszego życia o 180 stopni. Jak wiemy, transformacja jest szybka, nagła, I taka faktycznie zmieniająca tą naszą rzeczywistość na każdym aspekcie o 180 stopni, więc może dlatego już mam to jako ostrzeżenie, ale w takim korzystnym położeniu, w takim pozytywnym znaczeniu, że ryby są szykowane na transformację październik-listopad. Dosłownie tak. No i mamy siłę, moc, a to również kojarzy mi się z uzdrawianiem. Jakoś ryby uzdrawiacie w miesiącu wrześniu osoby, które tego potrzebują. Jakkolwiek to nie brzmi, ale tak. Także co? No dobra, no dobra. No to co? Wszystkiego dobrego, wspaniałego września, moi drodzy. Widzimy się na Instagramie moim, widzimy się tutaj i co? Do zobaczenia, cudowności, buziaki, hej, papa.